E, witam Was, wodniki. To jest dla Was czytanie na czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczmy, co się u Was będzie działo w tym miesiącu. Jaka jest Twoja sytuacja? Czwórka pucharów. Wyzwania. Wyzwania. Królowa mieczy. Przyczyny. Podstawa. Siódemka kijów. Przeszłość. Słońce. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Czwórka mieczy. Co nadchodzi? Paź e, pucharów i e, dziewięć pucharów. Ty w tej sytuacji. Piątka pentakli. Co się dzieje dookoła? Twoje otoczenie. Trójka pucharów. Czego nie widać? As pentakli i potencjalny wynik. Sąd. Ok. I pod spodem mamy rycerza kijów. No dobra, <laughs> świetnie się to pokazało. I od razu chciało mi się pomyśleć dla Was, wodniki, że czasem słońce, czasem deszcz. Mamy to słońce, które jest tutaj w przeszłości, no i ta czwórka pucharów, która mówi o tym, że niewiele się dzieje i możesz być trochę taki znudzony tą sytuacją, ale trochę mam wrażenie, że wodniki nie do końca widzą, co się dookoła nich dzieje, bo mamy Ciebie jako tą piątkę e, właśnie pentakli i e, on, prawda, tak jakby nie widzi tego, co ma dookoła i tak jakby próbuje tu przeczekać tą niepogodę, tak samo jak w tej czwórce pucharów. I być może właśnie, wodniku, sam się tutaj izolujesz jakby od otoczenia, bo mamy podstawę siódemka kijów i właśnie tak jakby barykadowanie się przed tą wodą, która właśnie tutaj jakby nadchodzi, tak? Tak jakby wiedziałeś, że tak będzie. I to może być jakiś okres, y, może stagnacji, ale może to być również jakiś taki odpoczynek i takiego, y, takiego stanu, gdzie niewiele się dzieje.
mało ekscytujących rzeczy i ponieważ jakby to, to słońce w przeszłości jest bardzo taką pozytywną energią i jakimś właśnie takim łudem szczęścia, pomyślnością, nagle tak jakby musimy zaakceptować, że teraz przychodzi czas na ten deszcz i trochę tak jakby yy, niewiele się dzieje, tak, w porównaniu z tym słońcem. E, ale właśnie ta piątka pentakli mówi mi, że y, raczej y, możesz spędzać ten czas sam, albo tak jakby tro, trochę może nie zauważyć, że jednak dookoła ciebie tutaj masz bardzo dużo pozytywnych osób i y, jakby no, trójka pucharów, y, dziewiątka pentakli, dziewiątka, przepraszam, pucharów, no du- tutaj dużo pokazuje takiego wsparcia z otoczenia, z wesołego otoczenia. Również e, myślę serdecznych osób, które jeśli by tylko wiedziały, że tak się czujesz sam, to cię wyciągną jakby z tego, e, z tego otoczenia. Tutaj się pojawia dla ciebie e, Królowa Mieczy i Królowa Mieczy jest trochę taką pesymistką tutaj, tak? Wieje trochę chłodem i to jest twoja energia w wodniku, e, e, królowa, Królowej Mieczy. E, I no, jest tutaj zimno, jest trochę taka kalkulacja. Królowa Mieczy też może być taką surową osobą. Możesz być tutaj w tej całej sytuacji też dosyć surowy e, dla siebie i tak jakby oczekiwać, że musi świecić słońce zawsze, no nie? Te czwórki też pokazują właśnie czwórka pucharów, czwórka mieczy, pokazują tutaj stabilną sytuację, ale one zdecydowanie jakby wyhamowują jakieś wydarzenia. Czyli może się niewiele dziać, może być taki okres przejściowy, być może w pracy, niewiele jakichś sukcesów albo czymś, czym można by jakby połechtać swoje ego. Możesz również, no piątka mieczy może mówić o tym, że nie, nie, nie mamy, mamy jakieś braki finansowe albo musimy zacisnąć pasa i ta czwórka pucharów i czwórka mieczy dla mnie pokazuje tak jakby izolowanie się od otoczenia, tak jakby no raczej takie granie na przeczekanie. Tym bardziej, że podstawą mamy tą siódemkę e, kijów i w ogóle w tym rozkładzie i w tej talii pokazuje mi się ta karta, jakbyś był przygotowany na to, co się teraz wydarza, tak? Tak jakby wiemy, że ta powódź nadchodzi, więc się na nią przygotowujemy i trochę się tak jakby barak-, ba-, barykadujemy. E, e, właśnie i ten też tutaj nadchodzi. No dobrze, i myślę, że wodniki trochę ulegają właśnie tej swojej surowości i tej swojej takiej kalkulacji, być może trzymania tych emocjonalnych, e, właśnie aspektów na więzi, bo Królowa Mieczy jest e, właśnie też tak emocjonalnie chłodna. Co nadchodzi? No, mamy pazia pucharów. Tutaj w tej talii to jest książę pucharów, którego tutaj <laughs> nie ma na tej talii, więc jest jakaś wena. Przychodzi jakaś wena, przychodzi jakieś poruszenie. To może być również znajomość dla Ciebie po jakimś takim okresie samotności, znudzenia, takiego um, poczucia osamotnienia również te karty pokazują. Nagle sytuacja się zmienia, ok? Mamy pazia pucharów, e, jak, jakiś pomysł, jakieś zainteresowanie, no i dziewiątkę pucharów. E, tutaj zdecydowanie tak jakby to się dzieje w jakimś środowisku, więc w ogóle polecać się wyjść i spotkać się z ludźmi w wodniku, bo oni po pierwsze przyniosą Ci dużo takiej wesołej atmosfery. Mamy trójkę pucharów, często trójka pucharów mówi o flirtach, dziewiątka pucharów również, prawda, świętowania, łut szczęścia, e, powrót do marzeń, no takie trochę od, od, odczepienie się od jakiejś takiej może nostalgii, może nudy. I tu mogą być jakieś pomysły, które przychodzą od tego właśnie grona tutaj, ale to może być również dla Ciebie zupełnie nowa znajomość, która zawróci Ci w głowie, bo paź pucharów jest taką marzycielską kartą, ale on również mówi o tym, że nagle mamy po prostu świetne pomysły, nagle wpadamy na coś, co jest, co pobudza naszą wyobraźnię, co kreuje dużo takiej właśnie kreatywności w ogóle w głowie, bo jest to taka karta również weny twórczej. No i to wszystko dzieje się dziewiątka pucharów w jakimś miłych okolicznościach, gdzie jest dostatek, gdzie niczego nie brakuje, zwłaszcza emocjonalnie. I no, trójka pucharów również mówi o świętowaniu czegoś, ale trójka pucharów też pokazuje e, przyjaźnie, znajomości. E, Również tu może przyjść do Ciebie jakiś pomysł właśnie taką drogą pantoflową e, od środowiska, gdzie jest zupełnie tak jakby inny wiosenny i, i właśnie wiosenny, letni klimat, tak? Zupełnie inaczej niż tak jakby u Ciebie. Więc polecać się właśnie pobudzić te, te właśnie te wodze fantazji albo otworzyć się emocjonalnie na jakąś nową znajomość, bo ona się tutaj może pojawić, zwłaszcza właśnie w takich okolicznościach świętowania, imprez, zabawy, e, albo właśnie spotkania z przyjaciółmi. To może być znajomy znajomego, prawda? I wyzwaniem będzie właśnie ta królowa mieczy, która ma miecz i która broni dostępu do siebie, do swojego pałacu. E, tak? No i <laughs> jednak, prawda, wodnik e, idzie e, w kierunku, prawda, snu zimowego, no a mamy lato. <laughs> Więc e, mam wrażenie, że doświadczysz jakiegoś takiego rozbudzenia, No i prawda, to może za sobą pociągnąć dużo zmian. Po, pod, w, właśnie w otoczeniu, no super, dwaj rycerze. Mamy u, pod, pod talią tak jakby energię tła, mamy rycerza kijów i to jest znowu fajna, ognista energia, kogoś, kto się nagle pojawia i po prostu przewraca wszystko do góry nogami. No, rycerz kijów jest namiętny, jest szybki, no ale on na długo nie, nie zostaje, natomiast mamy też tego rycerza pucharów. Myślę, że będzie tutaj jakaś właśnie obietnica, propozycja, romantyczna sytuacja, być może tutaj się pojawi jakaś randka. Także no, w takich okolicznościach towarzyskich albo właśnie jakiś flirt. No, w sprawach zawodowych tutaj też możesz dostać jakieś fajne pomysły właśnie z otoczenia. Czego nie widzisz w całej tej sytuacji? No i mamy tego asa pentakli, który mówi o tym, że nowy początek jest na wyciągnięcie ręki. Nie widzisz go, ponieważ czekasz, aż przestanie padać, prawda? I tak jakby nie, tak jak on tutaj nie widzi tych pentakli dookoła siebie, tak ty nie widzisz, że jakby nowy początek i potencjał jest na wyciągnięcie ręki. Ktoś go ci tutaj prezentuje. E, także no, to, co nadchodzi, mam wrażenie, to, to jednak tkniecie tutaj coś i pobudzi tą energię, bo tego będziesz doświadczać. E, no i pa, paź pucharów, ten książę pucharów może również mówić o jakiejś takiej e, komunikacji, wiadomości, być może właśnie przekazywaną taką e, drogą e, e, zna, znajomych właśnie, bo tutaj jest jednak to grono znajomych. No, jeśli tutaj, prawda, oczekujemy jakichś wiadomości zawodowych, no to one też tutaj przychodzą, tak jakby, tak jakby narodziły się właśnie w gronie tak jakby jakichś osób, które znasz, ok? No i gdzie Cię to prowadzi? Potencjalny wynik to jest sąd i to jest bardzo ładna karta, bo ona mówi o tym, że wiosna wstaje, że mamy drugą szansę, jest nowy początek. Tu może również się pojawić ktoś z przeszłości, bo czasem właśnie ten sąd mówi o tym, że coś, co wydawało się, że umarło, tak, to, to co myślisz, tak jakby czwórka ta przechodzi jakby w sen zimowy, nagle się pojawia. Tu może się nagle pojawić ktoś, kto na przykład myśleliśmy, że wyjechał, albo e, kontakt się urywa, albo właśnie będzie długa jakaś rozłąka, nagle są jakieś takie właśnie radosne wi- wiadomości. No i sąd mówi o odrodzeniu, o nowej szansie. Sąd również mówi o tym, że tak jakby wszystko się zmienia, Jest jakby szansa na, na tak jakby drugi raz zrobienia czegoś, tym, tym razem lepiej, tak jakby poprawienie również swoich błędów, ale sąd też mówi o tak jakby nabraniu tego optymizmu, tak? Tak jakby te, ta, ta zima się tutaj kończy i to właśnie serce takie chłodne tej Królowej Mieczy ma szansę tak jakby na przebicie tego, tego zimnego, ok? Właśnie przez całą tą sytuację. Także wygląda to bardzo pozytywnie. No, piątka pentakli mówi o tym, że czujesz się tak jakby porzucony, osamotniony, zostawiony z tym wszystkim sam. Ale siódemka kijów mówi o tym, że trochę, trochę wykreowałeś to sam, bo siódemka kijów mówi o barykadowaniu się, e, przygotowywaniu się, bronieniu się. Czasem również e, jest to karta blokowania kogoś, bądź blokowania informacji, które nadchodzą. Także tutaj może być jakiś taki właśnie przełom, zwłaszcza jeżeli jest cisza pomiędzy dwoma osobami, tak? E, możesz na przykład na osobę, którą właśnie sobie blokujesz do siebie dostęp, możesz spotkać ją w jakichś towarzyskich spotkaniach i nagle tak jakby zrobiła się dziura w tej tamie i wszystko tutaj jakby idzie ku jednak budowaniu czemuś, jakiejś nowej szansie. No dobra, zobaczmy, co ci się, co Ci Tarot w ogóle radzi. No, ale wygląda to bardzo pozytywnie. E, właśnie, także staraj się w tym miesiącu, ok, coś bardzo chciało wypaść. Ok, dziesiątka kijów. Dziesiątka kijów pokazuje koniec, pokazuje pewien finał, jakby kulminację, e, ostatnią prostą, ok. E, Myślę, że ta karta również pokazuje, że jakby w tej sytuacji, w której jesteś teraz, yy, nastąpi jakiś przełom i coś nowego się tutaj szykuje, bo dziesiątka właśnie kijów mówi o tym, że jakby mamy bardzo dużo nagromadzone, więcej się nie da, ale tak jakby on jest już tutaj na ostatniej prostej, w dokończeniu jakiejś właśnie sprawy. Yy, no, także... Mm, myślę, że szykuje się dużo więcej takiej lekkiej energii. To może być jakiś, jakaś nowa znajomość dla Ciebie też. Dziesiątka kijów mówi o dźwiganiu jakby swoich doświadczeń, ale tak jakby one są oczywiście dla Ciebie cenne, ale mogą Cię też przygniatać, ok? Bo on tak dużo dźwiga, że właściwie nie widzi, dok- nie widzi dokąd idzie, ok? Dokąd zmierza, jest mu dosyć trudno. E, no, zdecydowanie tutaj karty polecają, abyś jednak wyszedł spoza tej, tej trochę takiej swojej strefy komfortu, a jakiś trudny czas, który być może właśnie teraz jest i którego się trochę spodziewałeś, no, kończy się tutaj. E, zwłaszcza jeżeli, prawda, masz na kogo liczyć, możesz do kogoś się zwrócić tutaj o pomoc. Jest dużo takiej serdecznej energii, która przynosi Ci też nowy początek.
E, no dobrze, i ten sąd też pokazuje takie rozwiązanie problemów, e, wyjście z sytuacji, e, kolejną szansę, możliwość naprawienia, odrodzenie, zmartwychwstanie, bo o tym właśnie mówi sąd. Ale sąd też mówi o takim, e, o takim ruszeniu w swoją prawdziwą ścieżkę, tak? Odnalezieniu czegoś, co nas pociąga, e, bo sąd też mówi o, o naszym powołaniu, e, i, i tak jakby ona podąża za tym światłem, podąża e, właśnie w odpowiednim kierunku tutaj. No dobrze, myślę, że to wszystko, wodniki. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.